Ej, ta gra jest porąbana, co? Rozerwać łańcuchy? Kurde, ale bym nie chciał być przykuty jakimiś łańcuchami. O, udało mi się!
Co ty robisz, stary?
Stary, w co ty gry?
Mordo, gram w Hero Wars właśnie teraz.
Co?
Patrzcie, jaki miecz, no.
Co jest?
Rozerwałem łańcuchy, teraz cyk,
Uuu.
Ale jak łatwiutko.
patrzcie. Nie no, stary, bo to jest tutorial, tak szczerze mówiąc.
I co, teraz masz bossa? Rozwalę go.
To nie, to nie jest żaden boss, chłopaki, to jest dopiero tutorial, patrzcie, tutaj jest jakaś taka kryształowa kula na górze. No i zobaczcie, Galahad, o.
Ej, on wygląda trochę jak ty, nie?
Jak ja?
No, ma takie same włosy, tylko ci zbroi brakuje.
Zobacz, bez kitu.
Z jakimś arcydemonem będę musiał walczyć w tej grze, więc...
Ale jesteś tu sam, stary, czy ktoś jeszcze też jest?
Nie no, stary, samemu, no ale wiesz, mam jakichś przyjaciół, którzy mi będą w tym pomagać, więc na spokojnie. Teraz patrzcie, cyk. No i ogólnie tutaj trzeba rozkminiać, rozwalać demony. No dobra, to teraz do następnego poziomu.
Ej, co?
Ej, chłopaki, co to jest, jakiś portal? Ej, idziemy?
No dawaj.
O! Ej, kurde, zobaczcie, jestem w jakichś łachmanach, wyglądam jak jakiś nubek po prostu. Dobra, a gdzie jest właściwie Zipek i Wiktor? Oni ze mną wskakiwali. Dobra, o! Co się dzieje? O kurde! Jestem przykuty łańcuchami? Muszę ściąć drzewo. Al albo nie, w sumie może łatwiej rozwalić ten łańcuch. Dobra, podłóżmy to tutaj. Ła, to trochę boli. Może muszę walnąć jakoś pod kątem. O! Ej, tak! Zobaczcie! Teraz tylko został przywiązany do mojej nogi, ale to już mi aż tak nie przeszkadza. Pierwsze, co muszę zrobić, to znaleźć chłopaków. Wejdźmy na jakieś miejsce, z którego będziemy lepiej widzieć. O! Ej! Tutaj jest stroma góra, ale z niej powinienem mieć niezły widok i ustalimy, gdzie jestem. Ej, dobra, jesteśmy tutaj. Tyle, że słyszałem jakieś dźwięki. Zobaczcie! To chyba jakiś goblin. Zdaje mi się, sądząc tak ogólnie po tym, jak wygląda cały ten świat, to chyba jestem teraz w Hero Warsach i w takim razie nie dotyczą mnie normalne prawa fizyki. Mogę stanąć tam i skoczyć na niego i wtedy zabrać jego itemy. Dlatego, że no patrzcie, ja nie mam nawet żadnej broni. Dobra, tylko teraz tutaj zejdźmy. Ciekawe, czy ma jakieś itemy. U, jak dużo! Patrzcie, mieczyk, naramienniki, ogólnie cała zbroja. To teraz musimy się przebrać. W końcu przestanę być takim nubem. Załóżmy na siebie teraz wszystko. Uuu, fajne. Ej, coś się zmieniło? A, jakiś hełmik taki jakby. No, jeszcze peleryna i miecz. Uuu, nice! W końcu przestałem być małym nubkiem i zostałem prawdziwym herosem. Teraz znajdę moich przyjaciół, bo najprawdopodobniej, skoro ja obudziłem się w niewoli, to oni mogli skończyć jeszcze gorzej. Kurde, ten las jest tak gigantyczny, że zupełnie nie mogę znaleźć żadnego wyjścia ani moich przyjaciół, ale ej!
Kim ty jesteś? To jest chyba jakiś wieśniak. Nędzny parobku! Co robisz?
Czego ty chcesz? Zbieram drewno, nie widzisz?
A no tak, to jest gra, trzeba uderzać w drewno, żeby zbierać drewno. Dobra, słuchaj, powiedz mi, gdzie ja jestem i o co chodzi w tym świecie. I czy widziałeś dwóch takich ziomków? Jeden taki niższy, drugi trochę wyższy.
Jeśli zgubiłeś swoich przyjaciół w tym świecie, to już więcej ich nie znajdziesz. Na tym świecie rządzi arcydemon.
Co? Arcydemon? Ale co to znaczy? I zresztą, kim jest arcydemon w porównaniu do tak potężnego rycerza jak ja?
Co? Takiego rycerza jak ty? Przecież ty masz zbroję na piątym levelu. Ty z arcydemonem sobie w ogóle nie poradzisz.
Dobra, dobra, nędzny empecu, po prostu mnie nie doceniasz. A to, że mam zbroję na piątym, to i tak, i tak jest nieźle. Powiedz mi po prostu, jak mogę pokonać tego arcydemona.
Pokonać go? Za niedługo znajdziesz szklaną kulę i już totalnie nie będziesz miał z nim szans. Będzie niepokonany. Zresztą o czym ja gadam? Spadam stąd, nara.
Day four.
Ej, słuchajcie, błąkam się już od naprawdę bardzo dawna i z tego, co mówił ten wieśniak, to już niedługo ten świat zostanie zniszczony, a ja nadal nawet nie znalazłem moich przyjaciół, którzy mogą mi pozwolić go ocalić. Kurde, co mam robić? Co to są za dźwięki? Zobaczcie, już chyba wiem, co to. To jest goblin, ale tym razem ciężej będzie o element zaskoczenia. I dodatkowo kogoś dręczy. Muszę go uratować. Ej ty! Obrzydliwy pomiocie! Zostaw tego pana!
Ratuj mnie! Dobrze, dawaj!
Nie mam broni, ale jest na szczęście jakiś topór.
Dobre! Dawaj go! Jeszcze, jeszcze, dobij go!
Nie jestem sadystą, a ty kim jesteś? Ej.
Jakim? Ernest?
Zipek?
Ernest!
Znowu bawisz się w te makijaże? Mama ci mówiła, że masz przestać!
Stary, jakie makijaże? Ja sobie wybrałem taką klasę postaci, jestem faceless magiem.
A, okej.
Weź mnie wypuść, no mam dosyć tego, ten goblin mi normalnie...
Dobra.
Nie chcesz wiedzieć, co on mi mówił, ale śmierdzi mu z ust okropnie.
Co? To one umieją mówić?
Ehe.
Dobra, chyba jesteś wolny, chyba możesz już wyjść, dawaj.
No, dobra, już prawie. Słuchaj, ja tu wpadłem razem z Wiktorem, ale jego zamknęli w więzieniu. Zanim pójdziemy do Wiktora, musimy podobno znaleźć jakieś trzy klucze.
W więzieniu?
Wiesz coś o tym?
A, nie, ale słyszałem o jakiejś szklanej kuli, stary, arcyzenonie, coś takiego, nie?
O, u, o, u. Umiem władać magią w końcu. O, o, co?
No.
Czekaj, zlutujmy najpierw goblina.
A, no właśnie, zobaczmy, co jest w jego ekwipunku.
Ej, czekaj, on może żyć jeszcze. Czekaj. Już chyba nie żyje, co?
No nie wiem, ja zostawiłem miecz w każdym razie, dawaj to. O!
A pokaż, co ty tu masz w ekwipunku. O, klucz!
Zarąbiście, czyli w jednej trzeciej już wygraliśmy.
Tak, musimy znaleźć jeszcze drugi i trzeci.
No, najpierw znajdźmy Wiktora.
E, słabe staty.
Chodźmy! To na górze wygląda jak coś ważnego!
Co ty gadasz? Nic nie widzę. Gdzie są moje okulary?
Oh! Oh!
Ale przewalone.
Oh! Oh!
Ja myślałem, że w grach się nie męczy.
Ja też, ale ja mam mały poziom, podobno mam zbroję tylko na piąty.
Trzeba dodać trochę w zręczność albo w kondycję, stary.
Oh, no.
O, patrz, obelisk.
Faktycznie! Czy znasz jako, jakieś zaklęcie, żeby coś z tego wydropić?
Stary, ja czy znam zaklęcie? Ja znam wszystkie zaklęcia, jakie istnieją.
E?
Tylko jeszcze nie teraz. Dopiero jak biją odpowiedni level. Ale czekaj, widzisz, co tu jest napisane?
Nie, nie umiem czytać po magicznemu.
Dobra, to może ja po prostu wykonam zaklęcie.
O, ej, jakiś...
Wow.
Aaaa, kto mnie obudził?
O, to jest jakiś gość.
E, Zipek!
E, siema, co tam?
A ja chyba wiem, po co wy tutaj przyszliście.
Ja nawet nie wiem.
Może byście chcieli jakiś klucz?
O! Magiczny klucz, magiczny klucz.
Masz klucz?
Tak, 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 no.
To daj, dawaj.
Ale wiecie co? Ja się strasznie nudzę. Zadam wam zagadkę. Jeżeli odpowiecie na nią poprawnie, dostaniecie klucz.
Dawaj, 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 dawaj.
Ty jesteś dobry w zagadkach, dawaj no.
No.
W czerwonej stajni trzydzieści białych koni. Kłapie, tupie, a czasem ze strachu dzwoni.
trzydzieści białych koni?
trzydzieści białych koni w stajni, czerwone.
Lepiej się pospieszcie, czas ucieka.
Ja nie wiem, stary.
Ja też nie, ja nie ładowałem w inteligencję. Ej, nie dłub w zębach.
Coś mam w zębach.
Przestań łowić w zębach.
Czemu? Coś mam w zębach. Weź zobacz.
A ile jest zębów? trzydzieści? Ej.
Co? Jak wy to odgadliście? No dobrze, dam wam klucz. Jesteście całkiem śmieszni. Ja znikam, a tu macie wasz klucz.
O, o, mam!
Uuu, dobra, dwa z trzech.
Uuu, kolejny.
To co, teraz musimy znaleźć w końcu Wiktora.
Mhm. No jeszcze niby powinniśmy trzeci. Wiesz co? Ja nie wiem, gdzie możemy znaleźć kolejny.
Ja też nie, może go zapytamy po prostu.
Dobra, dawaj. To tutaj go zamknęli. Stary, to jest najbardziej strzeżone więzienie w całym królestwie, rozumiesz?
Serio?
Nigdy się tutaj nie przedostaniemy i go nie uwolnimy.
To co mamy zrobić?
Słyszałeś? Ej, chyba mamy szansę.
Wszyscy poszli na obiad, dawaj!
Let's go.
Ej, Wiktor! O!
O! O! Ej, Wiktor, to my! Co ty? Stary, przyszliśmy cię uwolnić.
Chłopaki, jestem tu zamknięty od kilku dni. Z każdym dniem coraz bardziej się przekształcam.
E.
Dobra, to cię po prostu uwolnimy.
Stary, mamy dwa klucze, a podobno trzeba trzech.
Właśnie.
Jestem tylko ja i Gacek, stary.
O, jemu odwaliło.
Nie ma tu nikogo innego.
Dawaj, otwieramy te kłódki w takim razie.
Eee, tych kłódek się nie da otworzyć.
Jak to?
Gobliny mają klucz. Ale ja znam zaklęcie. Wiktor, dawaj, rzucę na ciebie zaklęcie przenikania. Jesteś gotowy?
Dawaj, stary.
Hoskins, Kenskins! O, no i widzisz.
Jak dobrze was widzę, chłopaki, kilka dni tam zamknięty. Naprawdę, przemiana jest straszna.
Masz jakieś temy? Może ci dam coś, co?
Właśnie, co masz?
Jestem tylko ja, Gacek. Poczekaj.
Co ty robisz? Okej.
U. No i trzeci klucz, fajnie. I co teraz?
Chłopaki, mam jeszcze jedną rzecz. Chłopaki, tu jest dungeon, musimy tam iść.
Okej, dobra, bo tam co jest? Coś, co otworzymy tymi kluczami.
No chyba.
Chłopaki, dostałem tylko klucz i tylko mapę. Nie mam nic innego.
Dobra, no idziemy, sprawdźmy to.
No dobra.
O.
I co?
To wygląda jak wejście, stary, tutaj właśnie.
O nie, ta czarna dziura.
Mhm.
Ty masz nietoperza, czyli widzisz w ciemności. Idź pierwszy.
Lecimy.
O kurde, ale one są ogromne!
No, to są jakieś lochy, panowie.
Jest mega ciemno, poczekajcie, wyczaruję trochę światła.
O, O!
Dobra.
To jest niezłe.
Ale nie tak mocno. Ale stary, to światło mi przeszkadza.
Nie jest tak źle, stary, spokojnie.
Dobra.
Przynajmniej coś widać. Dobra, idziemy dalej.
Dobra, chłopaki, chodźmy dalej. Może się na coś natkniemy za chwilę fajnego.
One hour later.
Patrzcie, chłopaki, jakaś jama! Co to jest?
Co jest?
Nie mam pojęcia, ale mam wrażenie, że jeżeli jest ukryty tu jakiś skarb, to właśnie tutaj.
On jest szalony. O!
Zobaczcie na to!
Nie było jej na...
Skrzynia! A skrzynia oznacza tylko jedno!
Może tu jest kula?
Skarb, dokładnie! O!
O jest! Co to jest?
Co to jest?
Ja jestem gnomem ze skrzyni. Mogę spełnić jedno wasze życzenie.
Jedno życzenie? To my chcemy w takim razie szklaną kulę!
Aha.
Hmm, kryształowa kula. Niestety nie mogę jej wyczarować, gdyż ma zbyt potężną moc.
A, kurde, no to co to za życzenie? Dobra, a można powiedzieć, jak ją zdobyć?
A mogę lody?
Nie, nie marnuj życzenia.
Mogę wyczarować mapę do kryształowej kuli.
To chcemy chyba, nie?
Kolejną mapę?
No cóż, co zrobimy?
W takim razie mapa znajduje się w waszym ekwipunku.
Ja mam!
Co?
Czekajcie. Okej, to jest zupełnie w drugą stronę niż szliśmy, chłopaki.
Kurde.
Dobra, chodźcie za mną. Dzięki, gnomie!
Elo! Uuu, nowy dungeon.
Eee, chłopaki.
Chłopaki, to wygląda strasznie.
Tak, no jesteśmy znowu, kurde, w jakimś dziwnym lochu. Mam nadzieję, że ten goblin nas w ogóle nie oszukał, dlatego że to wygląda bardziej jak jakaś pułapka.
Aha.
Według mapy przecież to miało być w ogóle w środku tego lochu, ale dodatkowo w środku tego lochu miał być drugi, mniejszy loch i do niego trzeba wejść i wtedy znaleźć tą mapę.
Mniejszy loch niż to. To już wydaje się i tak malutki, zobacz jak tu jest blisko.
No.
Mi się to podoba.
Faktycznie.
A to? Ty.
Ej, tak, to mi wygląda na miejsce z mapy.
Patrz, jest wejście!
O kurna, co to?
Jak tam?
Ej, panowie, patrzcie! Mam jakieś dziwne coś.
Tak, skrzynia i trzy kłódki. Teoretycznie mamy chyba kulę, stary. Zobaczmy, czy to jest to.
O, czekaj. O, jest!
Dawaj jeszcze dwie kłódki, no.
A, a, o!
O! Jest! Tak! Zobaczmy to.
O!
Ej, patrzcie!
I co?
Ale...
Ale gówno. O, jest!
O, ej! Stary!
Co to jest? Jestem arcydemonem i przyszłem po was.
Co? To jest arcydemon!
Arcydemon? O co tu chodzi? To on!
Nie oddamy za darmo!
A!
Co jest, chłopaki?
A!
Nie mogę się ruszać!
Ja mam kulę!
On nas zastopował.
Mam kulę!
I co teraz? Straciliśmy wszystko!
Nie mam pojęcia, to jakieś zaklęcie unieruchamiające.
Ale nie mogę się ruszyć!
A kiedy to chodzi?
Nie wiem właśnie.
Wtedy nie nos.
O, o,
O!
Ale robię się.
o, ale dobrze.
Stary płot!
Ja, ja...
Patrz, szybka nie schodzi.
Ha, żartowałem.
A, a co tam jest? Patrzcie, jakieś światło,
Patrzcie, jakieś niebieskie światło.
Ale jakie ładne to
no.
A co to, jak jest tam jakiś inny mak i nie wiem, co zrobił?
No nie wiem, może będzie przynajmniej dobry, stary. Teraz już i tak nie mam nic do stracenia.
Nie mamy wyboru, nie mamy wyboru.
Dokładnie, za chwilę cały świat zostanie zniszczony. Patrzcie, to stąd!
Co to jest?
Chłopaki,
Co?
to są kamienie dusz. One sprawiają, że stajemy się dużo potężniejsi.
Na raz?
Tak, trzy, cztery.
Cztery.
<coughs> Ale smaczne, ale czuję, że coś się dzieje.
O!
Ej, moje staty, mam plus sto punktów do każdego.
Wy też się czujecie tacy pełni kotychy?
No!
Dobra.
Zarąbiście. Ej, chłopaki, czyli teraz powinniśmy pójść z powrotem i położyć kres panowaniu temu królowi ciemności.
To chodźmy.
Ej, tam jest, jest. Chyba już się zaczęło. On już zaczął korzystać z mocy szklanej kuli. Chłopaki, ale musimy mieć strategię.
Dobra, walczymy z nim.
Najpierw ja podbiję na super szybkości i rozproszę go. On będzie latał jako nietoperz, a ty, ty wtedy jak się odwróci, rzucisz spela i zniszczysz kulę.
Dobra.
Lecę się przemieniać.
Dobra. Panowie, a ja biegnę.
No chodź, gałganie.
O!
Co jest?
Ej, nie wiem, ale chyba udało nam się go pokonać i wygraliśmy!
A gdzie szklana kula, stary?
Ona wybuchła!
Stary, co się, co się z nami stało?
Dzisiejszy film jest sponsorowany przez grę Hero Wars. Jest to bardzo ekscytująca gra R P G online. Musisz w niej zbierać bohaterów, przechodzić fabułę, a także razem z przyjaciółmi pokonywać bossów w rajdach. Istnieje ogromna liczba naprawdę wyjątkowych bohaterów. Roboty, kosmici, cyborgi, a nawet wampiry. Dostępne jest sześć różnych trybów gry, od wciągającej kampanii fabularnej po niesamowitą wieżę typu roguelike. Hero Wars ma bardzo fajną grafikę oraz przyjemną rozgrywkę. Koniecznie sprawdź swoje siły na arenie przeciwko innym graczom, a także bierz udział w gorących bitwach o chwałę i cenne nagrody. Już teraz, jeżeli sobie zeskanujesz kod Q R, to możesz zdobyć pięciu naprawdę epickich bohaterów, z czego jeden z nich jest tajny, a także sześćset szmaragdów i trzydzieści tysięcy sztuk złota. Gra jest oczywiście darmowa, więc zeskanuj teraz kod Q R lub też spójrz w link w opisie i tam możesz sobie ją pobrać. A teraz żegnam się z wami, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostaw łapkę, subskrybuj i to było na tyle. Na razie. Trz.